Ale się dobrze czuję, chyba zaraz zacznę pierdzieć w rytm La Cucaracha. O kurwa, zostawiłam włączone żelazko. A pierdolę, niech mi się chałupa zjara, wolę pierdzieć, co za menda tu wlazła. Pierd pierd la cucaracha pierd pierd poszła do sracza pierd pierd. Dobra, skończyły mi się pierdy, idę zajarać. O, jaka fajna świeczka, będzie czym przyjarać skręta. Super, laska tu idzie, zatkam jej dupę cegłą, to przestanie pierdzieć. Co to było? Shit, muszę się złapać za cycka. Dobra, chyba mi się tylko zdawało, że jakiś frajer opuścił cegłę. Trzymam się za cycka i idę dalej. Albo pójdę sobie do piwiarni. O kurwa, w piwiarni jest ten menel, co ciągle każe mi łapać się za dupę zamiast za cycka. Dobra, chyba poszedł do sracza. Ale zajebiaszcze miejsce, pełno tu kości, bardzo je lubię. O kurwa, czy coś mnie goni? Chyba muszę się znowu złapać za cycka. Halo, halo, śmierdząca skarpeto, kto tam? Zgasiłeś mi świeczkę, mylepeto, czym ja teraz przypalę skręta? Skurwielu, nie ruszaj tych kości, są moje, muszę się znowu złapać za cycka. Kurwa, ale to szybko chodzi. Kurde, chyba zgubiłam cycka, nie mogę go znaleźć. Nie ruszaj tego, frajerze, to stryjeczny brat ciotki teściowej szwagra mojej przyrodniej kuzynki. Nie po oczach. Się masz, laseczko, zaraz zrobimy ci małe kuku. To ty, menelu jeden ruchany, poczekaj, zaraz ci przyjebie tak, że wylądujesz daleko stąd i w kawałkach. Albo lepiej ucieknę. Wracaj mała, nie uciekniesz od mojej wścibskiej latarki, znajdziecie nawet w szambie.
Au, zderzyłam się z czymś twardym, to chyba ściana. Au, znowu zaliczyłam ścianę, chyba nawala mi G P S. Cholera, skończyła mi się benzyna, muszę zatankować. Gdzie tu jest stacja Statoil? Nie, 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 tylko nie paliwa Orlenu, mam od nich menelofobię. O, jak ja tu trafiłam, to drzwi do burdelu. Wpuść mnie ty głupi Alfonsie, puk puk. Cholera, jest poniedziałek szósta rano, wszyscy mają labę. Dobra, złapałeś mnie. Proponuję, że wypierdzę marsz turecki Mozarta po okazyjnej cenie. Coś ci się pojebało, laseczko, ja nie lubię pierdów, po prostu wlazłaś na moją nogę dwa lata temu w autobusie, teraz będzie. Niestety, kończy się czas antenowy i nie dowiemy się co będzie, do niewidzenia.